Porozmawiajmy o tym, co wydarzyło się w ćwierćfinale fazy play-off Orlen Superligi. Przede wszystkim gratulacje za osiągnięcie tego historycznego sukcesu. Emocje już na pewno trochę opadły, więc chciałbym teraz poprosić Pana o podsumowanie tej fazy ćwierćfinałowej i całej rywalizacji z PGE Wybrzeżem Gdańsk.
To były moim zdaniem najbardziej godne ćwierćfinały, trójmecz tej pary. Były najbardziej efektowne, najbardziej ciekawe, najbardziej waleczne, najbardziej zacięte. Mogły się śmiało, mogę to stwierdzić, podobać kibicom, komentatorom, całemu środowiskowi. To jest niesamowita promocja piłki ręcznej w Polsce, to jest moje skromne zdanie, ale też podyktowane wypowiedziami wielu, wielu osób i ekspertów. Kupa nerwów, wiele emocji pozytywnych, potem negatywnych, na końcu happy end, historia, łzy, radość, strefa medalowa, półfinał, coś niesamowitego. Emocje już opadły długo, to najdłużej chyba trzymały te emocje po tym ćwierćfinale, nie będę ukrywał, od początku, odkąd prowadzimy ten klub, przynajmniej mnie, ale to już jest też historia. Cieszymy się niezmiernie, jesteśmy dumni z naszej drużyny, jesteśmy dumni z kibiców za to, co stworzyli w 3MK Arenie Ostrów w trzecim meczu ćwierćfinałowym, bo to już był szał, euforia, niesamowity hałas i niesamowity doping. Bez nich na pewno by się to nie udało. To potwierdzi na pewno każdy z naszego klubu, drużyny czy ze sztabu szkoleniowego, ale to już tyle czasu minęło, ponad tydzień, że już myślimy o półfinale i o kolejnych meczach, już odhaczamy to jako historia. Wielka historia, ale już idziemy do przodu.
Była szansa, żeby ten ćwierćfinał zakończył się nawet już po drugim meczu w Gdańsku, bo była ta wygrana w Gdańsku na wyciągnięcie ręki. Zastanawiam się, czy to był jeden z trudniejszych momentów tego sezonu, żeby się pod tym podnieść mentalnie, kiedy sukces był już tak blisko, a ostatecznie nie udało się go osiągnąć. Co działo się wtedy w waszych głowach, w głowach waszych zawodników?
Moim zdaniem po tym sezonie mental naszej drużyny, po tych wszystkich kontuzjach, po tych wszystkich wygranych z ciężkimi przeciwnikami w 9, 10 na ławce i po tych wszystkich okolicznościach, które dotknęły nas w tym sezonie, mental naszej drużyny i to, co wypracował mental, jaki wypracował mental Kim Rasmussen, wydaje mi się, że oni byli tak głodni tego trzeciego meczu, przynajmniej po pierwszych wypowiedziach, które czy przy szatni, czy po meczu pod halą jeszcze rozmawialiśmy z zawodnikami w Gdańsku.
Z niektórych ust zabrzmiało, możemy grać pojutrze i chcemy już grać, mimo że wiadomo, to było nierealne, ale byli tak nagrzani, tak zmotywowani już na ten trzeci mecz i zamknąć już tą rywalizację, że mental raczej tutaj nie był problemem. To już mieliśmy mikrourazy, ten mecz w Gdańsku był bardzo ciężki, bardzo twardy, bardzo momentami brutalny. No taka jest piłka ręczna, ale ten mecz mocno nas pochłonął, ale sił i wszelkiego rodzaju nerwów, emocji. Ale chłopacy się podnieśli, przygotowali się odpowiednio do trzeciego meczu u nas. Może w pierwszej połowie nie do końca to wyglądało, jakbyśmy sobie chcieli, ale to jest piękno piłki ręcznej, gra się do ostatniego gwizdka. Zakończyliśmy +2 z Wybrzeżem Gdańsk, jesteśmy w półfinale i jest sukces, jest historia i jesteśmy niesamowicie z tego dumni i z tego się cieszymy.
Wiem, że po tym trzecim spotkaniu w 3MK Arenie z PGE Wybrzeżem drużyna dostała od trenera kilka dni wolnego. Zakładam, że już zespół wrócił do treningów, że już się przygotowujecie i pytanie, jaka jest sytuacja kadrowa, czy wszyscy są w pełni sił przed początkiem rywalizacji z Industrią Kielce?
Tak, dokładnie trener Kim dał parę dni wolnego, podyktowane to majówką oraz dłuższą przerwą na zgrupowanie reprezentacji polskiej piłki ręcznej, więc jest tutaj podyktowana ta przerwa. Śmiało zasłużyli na to, by odpocząć po tym trójmeczu, ciężkim trójmeczu. I tak, od poniedziałku, wtorku trenują już na pełnych obrotach i przygotowujemy się do pierwszego meczu z Kielcami, który odbędzie się w Kielcach 15 maja.
Jakieś urazy w zespole, mniejsze lub większe, czy wszystko jest w tej chwili w najlepszym porządku?
Nie dostałem żadnego niepokojącego raportu medycznego od naszych fizjoterapeutów.
Ciekawie też wyglądała rywalizacja w innej parze ćwierćfinałowej pomiędzy Chrobrym Głogów a Górnikiem Zabrze. Na pewno ją też śledziliście z uwagą. Chcę zapytać, jak odebraliście te rozstrzygnięcia i czy mieliście jakieś preferencje, kto przejdzie dalej. Wiadomo, że to jest potencjalny rywal w meczu o trzecie miejsce. Prawdopodobnie jeśli do tego meczu dojdzie, będzie to Górnik. Jak wam się grało z Górnikiem, z Chrobrym Głogów? Czy któryś z tych rywali był bardziej optymalny dla was?
W tym momencie już moim zdaniem nie ma co kalkulować, nie ma co wydawać opinii, z kim lepiej, z kim gorzej by się grało, czy będzie się grało.
Rywalizacja z Gdańskiem pokazała jedno. Oba mecze plus 10 w lidze z Gdańskiem. Widzieliśmy, jak wyglądały ćwierćfinały playoffów. Tak samo wygraliśmy z Zabrzem oba mecze. Udało się historycznie wygrać z Głogowem na ich terenie w rewanżu po pierwszej przegranej w ostatnich sekundach jedną bramką u nas. Ale to będą całkiem inne mecze. Czy trafilibyśmy na Zabrze, czy trafilibyśmy na Głogów. Tutaj już nie ma kalkulowania, tutaj trzeba grać, walczyć i kto by obojętnie się wyrażę, podszedł pod tą rywalizację o medal, z nimi trzeba walczyć i wygrywać.